Łoden prosił, żeby nagrać, jak wygląda ta moja klatka do treningów. To zaczynamy. Proszę się nie przerazić, nie sprzątałem ostatnio. Do podciągania. Rowerek, śmietnik i tak dalej. Wentylatorek na lato. Gąbki do robienia żurawi. Ławeczka musi stać tak, jak chcę robić martwy ciąg, bo inaczej bym się nie zmieścił. Tu jeszcze nie posprzątane po ostatnim treningu. Gryfy, poręcze i koniec siłowni. A no jeszcze wyciąg. Tak to wygląda. Tu lecą jakieś rury, w środku są zabudowane, więc nie ma mowy, żeby coś tu montować. Także cały ten środek odpada. Tak to wygląda.